Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Witamy w rozmowie pod krawatem. Piotr Tolko, dzień dobry. Dziś naszym gościem jest pan profesor, kapitan żeglugi wielkiej Wojciech Ślączka, rektor Politechniki Morskiej w Szczecinie. Witam, panie rektorze, w Radiu Szczecin.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Za chwilę o dużych pieniądzach, o których wspominał niedawno wiceminister infrastruktury Arkadiusz Marchewka. pięćdziesiąt milionów złotych trafi do Politechniki Morskiej. Natomiast pytanie podstawowe, wydaje mi się, że Politechnika Morska jest w tej chwili, Politechnika Morska w Szczecinie jest w tej chwili jednym wielkim placem budowy, bo w zasadzie gdzie nie spojrzymy, to coś się buduje, panie rektorze. Co się buduje?
Z, z boku, z boku, z boku to tak widać.
Zacznijmy.
Budujemy hmm. praktycznie w każdym kampusie jakiś obiekt, który nam poprawi warunki dy- dydaktyki i prowadzenia badań. Mamy takie realizowane obecnie trzy duże inwestycje. Najnowsza inwestycja to jest ta przy Wałach Chrobrego, gdzie budujemy Akademickie Centrum Symulatorowe, w którym powstanie cyfrowy statek, model symulatora i symulator mostka nawigacyjnego, siłowni okrętowej i symulatory pomocnicze typu ARPA, E C D I S oraz symulatory do ćwiczeń w zakresie obsługi przemysłu offshore'owego, bo też w tym kampusie będzie centrum offshore'owej, takiej wirtualnej cyfryzacji i przemysłu, jak również nauki i kompetencji zawodu. Kończymy kampus przy Willowej, gdzie powstał już i wykończamy budynek mechatroniki i elektrotechniki. Do tego budynku przeniesie się Wydział Elektryczny, który jeszcze się mieści przy Wałach Chrobrego. No i największa nasza inwestycja przy ulicy Dębogórskiej, czyli budowa Polskiego Ośrodka Szkoleniowego Ratownictwa Morskiego, gdzie wyszliśmy już praktycznie z robót ziemnych, które były bardzo tam trudne dla nas, dlatego że to wszystko jest na torfowisku i generalnie w obszarach przy, wodnych, przy, przy wodzie, no zależało na tym, żeby to było wszystko przy wodzie. No teraz zaczniemy budować już nad ziemią.
I te duże pieniądze, o których mówił pan minister, właśnie pójdą na ten ośrodek szkoleniowy ratownictwa morskiego?
Tak, i tutaj się bardzo cieszymy, że Rada Ministrów na wniosek ministra infrastruktury, a konkretnie ministra właściwego do spraw gospodarki morskiej, pana Arkadiusza Marchewki, zatwierdziła nam nowelizację programu wieloletniego budowa Polskiego Ośrodka Szkoleniowego Ratownictwa Morskiego. Te pięćdziesiąt milionów pozwoli nam dokończyć ten ośrodek, zbudować go tak, jakie były cele jego założone. No, ceny się niesamowicie zmieniły przez czas realizacji czteroletniej już tej inwestycji z różnych względów, wojna, pandemia, no, rozwijający się rynek, ale też udało się nam poszerzyć troszeczkę tą inwestycję. Zbudujemy też tam takie, taką wiatę do magazynowania i zimowania naszych obiektów pływających. Również poszerzyliśmy o symulatory, które są najnowocześniejszymi dzisiaj symulatorami wykorzystywane czy w ratownictwie, czy w, w usuwaniu skutków awarii. Także to laboratorium, które tam powstanie w tym centrum, będzie takim również najnowocześniejszym, jeśli chodzi o kształcenie u nas ratowników.
No właśnie, dlaczego postawiliście na to nowe centrum? Ktoś powie, no przecież Politechnika Morska ma takie centrum, gdzie szkolą się studenci, gdzie szkolimy ratownic, ratowników.
Tak, no mamy centrum, było to centrum ratownicze stare, to w latach sześćdziesiątych wybudowane, trochę takie no już prowizoryczne kiedyś tam, kiedyś tak budowano. Bardzo dobrze, że coś takiego mieliśmy, no ale jakość szkolenia, tam wyposażenie, dostęp do nawet warunków higienicznych, do pracy ludzi, no była jak z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Musieliśmy się zmodernizować, bo ciężko było też przechodzić audyty. No i wyposażenie tamtego centrum to było takie proste wyposażenie, tylko w środki ratunkowe, ratownicze, które występowały kiedyś na statkach. Teraz będziemy mieć wszystko to, co jest up to date. Dlatego gdybyśmy nie podążali za zmianami czasu, za technologią, za techniką, de facto bylibyśmy problem z naborem kandydatów, z bycie atrakcyjnym ośrodkiem kształcenia. No i nie trudno by nam było walczyć konkurencyjnie naszym kandydatom na rynku europejskim.
Jaki będzie zasięg tego centrum? To jest centrum na wasze potrzeby jedynie, czy w ogóle dla polskiej branży morskiej, czy szerzej chcecie to kształcić, czy um, taką ofertę budować?
No, generalnie budujemy to na potrzeby kształcenia w trzech segmentach naszej uczelni, czyli pierwszy, pierwszy obszar, czyli kształcenie studentów i trzeci kształcenie ustawiczne, bo mamy taki obowiązek kształcić ustawicznie, czyli naszych absolwentów, czyli musimy mieć możliwość ich doszkalać i to jest dla nas robione. Bardzo dobrze się rozwija wykorzystanie wszystkich naszych centrów przez służby tutaj regionalne i teraz już i krajowe. Nasze Centrum Szkoleń Offshore'owych jest bardzo wykorzystywane czy przez służby ratownicze, ratunkowe, siły, policję, wojsko i tak dalej. Otwieramy się na tą współpracę jak najbardziej, bo jesteśmy jednostką publiczną i chcemy, żeby te służby też korzystały, korzystały z, z naszego wyposażenia. Współpracujemy z Pomorskim Uniwersytetem Medycznym w zakresie ich kształcenia ratowników. Jak najbardziej, jeśli oni chcą z nami rozwijać swoje kompetencje, jeśli chodzi o ratowników medycznych na naszym sprzęcie, no po to jesteśmy i tą współpracę mamy. Także ja widzę tu szerokie pole współpracy na rynku naszym szczecińskim i na rynku krajowym, szczególnie ze służbami. No jeśli w ramach współpracy i kształcenia offshore'owego będzie chęć, chcemy nawiązać współpracę kształcenia w zakresie właśnie tych technik ratowniczych z Politechniką Gdańską, z ich Centrum Kompetencji Offshore'owych, to być może, że nawet Trójmiasto będzie się chciało u nas kształcić.
Politechnika Morska w Szczecinie jako jedna z pierwszych uczelni w kraju postawiła mocno na kształcenie branży offshore, ludzi, którzy będą pracować w tej branży. Pierwszy wypust, tak to określę, bodajże w, na początku przyszłego roku to będą już ci ludzie, którzy z tą wiedzą pójdą w świat, będą budować potencjał polskiej energetyki wiatrowej. Jak to wygląda, jeśli chodzi o kształcenie i jak wyglądało zapotrzebowanie na takich ludzi na rynku?
Tak, pierwsza grupa inżynierów, bo to mówimy o inżynierach, czyli jest to poziom techniczny bardzo dla nas cenny. Jedyni w kraju kształcimy w ramach morskiej energetyki wiatrowej inżynierów, którzy mogą iść do eksploatacji morskiej energetyki wiatrowej nakierowanej nie tylko na turbinę, ale również do offshore'u. Nabory nie maleją. My się staramy uatrakcyjniać coraz bardziej ten segment kształcenia. Chcemy, żeby student, jak wychodząc na rynek pracy, miał jak najwięcej kompetencji scertyfikowanych. Dlatego otworzyliśmy Centrum Szkoleń Offshore'owych przy naszym M A S C. Czekamy na akredytację. Dla nas jedną z ważniejszych to jest akredytacja międzynarodowa O P I T O. Jeśli się nam ta akredytacja, akredytacja powiedzie i będziemy mieć programy finansowania tych certyfikatów dla studentów, to również byśmy chcieli, żeby studenci mogli korzystać z tej formy doszkalania. Chcemy wydać, wyprodukować, można tak powiedzieć, to jest brzydkie słowo, ale tak, aby nasz absolwent był takim kompletnym, przygotowanym do pracy inżynierem, który może nie tylko mieć wiedzę teoretyczną, ale również tą wiedzę, która wynika z certyfikatów bezpieczeństwa.
Oni już mają pracę, panie rektorze? Czy firmy już się zgłaszają do was?
Tak, oni generalnie ta młodzież, która u nas studiuje, nie tylko na tym wydziale, ale pra- pracę najczęściej wszyscy już po pierwszej praktyce mają.
Brakuje nam takiej wiedzy jeszcze do tworzenia potencjału morskiej energetyki wiatrowej, czy w ogóle energetyki wiatrowej, odnawialnych źródeł energii, mam wrażenie, ale w przypadku morskich farm to jest szczególnie widoczne, prawda?
Tak, tutaj praktycznie nie kształciło się w kraju kadr dla tego segmentu. Jest obszar kształcenia dla onshore'owej energetyki wiatrowej, tylko też nie jest to takie proste przejście z, tej, z lądu na morze. Ciężko jest przejść z środowiska pracy, gdzie się chodzi po stałym lądzie, wejść na statek, gdzieś tam pojechać w sztormie, zacumować przy postumencie farmy wiatraka, wejść na ten wiatrak, gdzie wiatr wieje z bardzo dużą prędkością, deszcz pada i tak dalej. To są inne warunki pracy, wymagają innych kompetencji, innego kształcenia, także pierwsi, pierwsi kształcimy inżynierów. Mam nadzieję, że powstanie jakaś szkoła średnia, bo tego bardzo nam brakuje, która by była nakierowana na kształcenie techników, bardzo, bardzo potrzebnych, bo tutaj jest największy potencjał, czyli techników do morskiej energetyki wiatrowej, my inżynierów, czyli żeby powstawały grupy serwisowe, gdzie nasz absolwent będzie dowodził taką grupą.
Ale takie działania już na przykład Zespół Szkół Morskich w Świnoujściu zdaje się prowadzi we współpracy z Orlenem, jeśli dobrze pamiętam.
Pierwsze, pierwsze takie jaskółki są symptomy, trzymamy kciuki, dlatego że też widzimy, że wtedy bardzo się nawiąże współpraca z nami, byśmy mieli już praktycznie absolwentów, na, kandydatów na studentów po takich, po takich technikach.
Panie rektorze, po co wam, po co Politechnice Morskiej w Szczecinie wielozadaniowy statek szkoleniowo-naukowo-badawczy?
No,
Przecież jest Nawigator dwudziesty pierwszy.
dziękuję za to pytanie. Nawigator dwudziesty pierwszy, z nazwy już jest dwudziesty pierwszy. Jest to statek, który za dwa lata będzie miał trzydzieści lat. Czas tak szybko biegnie. Jak oddawaliśmy go do eksploatacji, to byliśmy bardzo z niego dumni, bo to był najnowszy, najnowszy pomysł na technikę, na eksploatację, miał najnowsze rozwiązania eksploatacyjne. Dzisiaj niestety on jest sprawny technicznie, bardzo o niego dbamy, ale nie jest już, od, nie jest już wyposażony zgodnie z, z najnowszą techniką i technologią w tym obszarze. I to jest jedna rzecz. I on jest bardziej statkiem szkoleniowym. Nam trzeba bardzo nowoczesny statek, który będzie spełniał wszystkie funkcje szkoleniowe i funkcje badawcze. Uczelnia się rozwinęła. Prowadzimy szereg badań związanych z badaniami morza, z badaniami oceanu, z badaniami dna. Współpracujemy z Interocean Metalem, z Państwowym Instytutem Geologicznym. Przypomnę, że Interocean Metal operuje na naszych działkach na Pacyfiku Clipperton i Clarion, zaś Polski Instytut Geologiczny operuje, ma koncesję na razie badawczą na szelfie środkowoatlantyckim, na siarczkach polimetalicznych. Jest to obszar dla nas badań no bardzo, bardzo atrakcyjny, dlatego że już robimy te badania i chciałbym, żeby ten statek, który byśmy mieli, żeby nie był szkolny, tylko w ramach praktyk, żeby robił rejsy badawcze, żeby mógł, że tak powiem, być wykorzystywany przez te polskie instytucje państwowe typu P I K, typu Interocean Metal, może Instytuty Polskiej Akademii Nauk. Byśmy wtedy siły połączyli i oprócz bardzo dobrych praktyk, para-, praktyk również naukowych dla naszych absolwentów, badań dla naszych pracowników, robiłby inne użyteczne też cele dla polskiego społeczeństwa i dla naszego pomysłu na rozwijanie przemysłu.
Rektor Politechniki Morskiej, pan profesor Wojciech Ślączka jest naszym gościem. Tyle w części radiowej. Przechodzimy na radio szczecin kropka p l, a także na naszego radiowego Facebooka.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Panie rektorze, z tego co pan mówi, kontynuując wątek statku badawczego, statku naukowo-badawczego, statku szkoleniowego, to wynika z tego, że jesteśmy jakąś potęgą, która ma działki na Pacyfiku bogate w złoża, nie wiem, metali rzadkich na przykład. Jest to realna szansa na eksploatację tych złóż?
Czy potęgą, nie wiem. Na pewno i mamy szansę, mamy szansę, którą jeśli nie wykorzystamy jako państwo, to tą szansę stracimy, dlatego że te wszystkie obszary są dawane czy państwom, czy instytucjom, które pozyskują taką koncesję badawczą na badania na jakiś okres. Jeśli tego nie wykorzystamy, nie będziemy badań prowadzić, nie przek-, nie przedstawimy, y, odpowiednim organizacjom koncepcji badawczych i wydobycia, to inne państwo przejmie te działki i my je po prostu stracimy, bo to nie jest jeszcze nasza własność. I tak jest na przykład przy, w przypadku P I G u i szelfu środkowoatlantyckiego, że jeśli te badania robić, to kiedyś możemy mieć te działki, jak pan redaktor powiedział, na własność, ale kiedyś. I teraz, jeśli nie mamy statku, nie będziemy mieć statku badawczego, zawsze będziemy wykorzystywać statki podmiotów trzecich. Kiedyś wys-, wykorzystywaliśmy statki państwa ze wschodu, dzisiaj wy-, wykorzystujemy statki potentatów w zakresie badań z zachodu. Robimy te nasze badania, płacimy pieniądze za eksploatację tych statków, potem wyniki są nam dawane, między innymi nasi pracownicy również w takich ekspedycjach biorą udział. Zaś my to tak czytamy, że ktoś, kto ma statek za nasze pieniądze, w sumie bada sobie ten obszar i kiedyś, jeśli tą działkę pozyska, to będzie miał już gotowe, gotowe wyniki. No jest.
A jakie są szanse na to, że taki statek powstanie, że on będzie do waszej dyspozycji i do dyspozycji badaczy, naukowców?
Myślę, że jeśli zrozumiemy, że badania Wszechoceanu są również taką strategią rozwoju i nauki, ale i gospodarki Polski, to przynajmniej jeden taki statek Polska powinna mieć ze względu na autonomię wyników, które będziemy pozyskiwać. I ja miałem i wystąpienie w Sejmie, w Senacie, na komisjach. No mam nadzieję, że jakiś poziom zrozumienia się już u moich słuchaczy pojawia, że jest jednak taka potrzeba. No przypomnę, że jeśli wszystko... Tu łatwy przykład jest z łowiskami. Kiedyś oddaliśmy wszystkie łowiska, dzisiaj gdybyśmy chcieli pozyskać jakiś teren łowczy, to tylko na zasadzie jakiejś koncesji od państwa, które ma długoletnią koncesję na połowy w danym obszarze. A mieliśmy flotę, mieliśmy praktycznie, byliśmy potęgą. No teraz praktycznie nie ma miejsca, żebyśmy mogli wpłynąć statkami na łowisko.
Można powiedzieć niestety, prawda? Panie rektorze, proszę wyjaśnić, można powiedzieć laikom, a taką swego rodzaju sprzeczność właśnie, na ile to jest sprzeczność. Z jednej strony prowadzicie państwo i naukowcy generalnie badania nad autonomicznymi pojazdami, w waszym przypadku nad statkami autonomicznymi, czyli takim właściwie, który no nie potrzebuje załogi, a z drugiej strony każda uczelnia stara się w tym również wy pozyskać jak najwięcej studentów. Jak to pogodzić?
Tak, autonomia nawigacji nie tylko w lotnictwie, na drogach, ale też na morzu postępuje, postępować będzie. Główny czynnik tej autonomii jest poprawy niezawodności eksploatacji statków, czyli jak gdyby wyeliminowanie błędu człowieka. Jednak się okazuje, że bez człowieka i tak się tego nie da zrobić, bo mimo że być może z pozoru to wygląda, że trzeba będzie mniej kształcić oficerów, na przykład nawigatorów czy mechaników, to i tak trzeba będzie kształcić tych ludzi na wyższym jeszcze poziomie specjalizacji, dlatego że każdy statek i tak będzie musiał mieć oficera do obsługi zdalnej, który w stanie krytycznym będzie w stanie sterować tym statkiem przez satelitę przez, czy przez systemy lądowe. Czyli z punktu widzenia uczelni patrząc, no my musimy nadążyć za zmianami i kształcenia, i badań, żeby przygotować się do kształcenia na bardzo wysokim poziomie nawigatorów i mechaników do zdalnego zarządzania statkami. Pewnie te załogi będą mniejsze. I teraz musimy się szczerze powiedzieć, że nie wyobrażamy sobie w ogóle, że statek, który ma pół miliona ton wiezie na przykład ropy, czy kontenerowiec o masie czterysta tysięcy, on popłynie bez załogi. To będą statki autonomiczne, nadzorowane przez załogę. To nie, nigdy nie popłynie ten statek sam. No, proszę sobie wyobrazić z punktu widzenia bezpieczeństwa przechwycenie takiego statku na przykład przez nieupoważnione osoby typu terrorystów, co by się działo. Wysadzenie na przykład statku tankowca z pół milionem ton ropy. No to są, to są straszne Straszne, strasznie katastroficzne sytuacje nawet do wyobrażenia. Dlatego myślę, że załogi nie będą tak liczne, ale będą musiały być bardziej wyspecjalizowane, bardziej jeszcze wykształcone, mieć szersze kompetencje związane z branżą I T, z-, właśnie z A I, ze sztuczną inteligencją, będą musiały mieć wiedzę interdyscyplinarną.
Panie rektorze, króciutko, praca na morzu to bezpieczny zawód, bezpieczna praca, również w tym kontekście zagrożenia terrorystycznego, o którym pan wspomniał.
W zależności kto gdzie pływa. Są obszary bezpieczne do pracy, czyli tam tylko niebezpieczeństwo jest wynikające tylko z warunków hydrometeorologicznych, ale po to się uczymy i taki nasz zawód. Ale są obszary, że załogi statków no, podejmują ryzyko nawet związane ze swoim życiem.
A ten rejon wschodniej Afryki, rejon Somalii na przykład, on jest nadal niebezpieczny?
No, nadal jest niebezpieczny, mhm. nadal są statki porywane. Nadal są statki porywane w różnym, dla różnych celów, dla celów okupu. Porywane są na przykład załogi. Są nawet takie zdarzenia, że jak mieliśmy ostatnio statek P Z M-u, gdzie załoga sama zdiagnozowała narkotyki, a trzeba przyznać, jaką mieli potem historię swojego losu, dopiero niedawno udało się im do domu wrócić, czyli zawód jest obarczony pewnym, pewnym ryzykiem, pewnym poziomem stresu i czym taki mniej przewidywalny obszar pływania zagrożony jakimiś interesikami takimi lokalnymi, tym to ryzyko jest większe.
Ale są już firmy, które ochraniają, są oficerowie, nie wiem, służb specjalnych na nie, statkach niektórych armatorów? To jest chyba coraz powszechniejsze.
Są, są armatorzy, tak, to jest jedna z metod, oprócz budowania cytadeli który, na statkach, która nie do końca spełnia swoje funkcje, bo ile w tej cytadeli można siedzieć, to armatorzy wykupują różnego rodzaju firmy prywatne do ochrony przed piratami swoich statków i trochę to wygląda jak w działaniach wojennych. No, dochodzi do, strzeli, do strzeliwania się. No, jest to bardzo niekomfortowe środowisko pracy, jeśli chodzi o te obszary zagrożone ryzykiem.
Za chwilę święta Bożego Narodzenia przed nami. Panie kapitanie, tak do pana teraz się zwrócę. Święta na morzu to trudny czas?
Zawsze dla załogi trudny czas, bo włącza się wtedy nostalgia. Na statku trzeba sobie wigilię zrobić, najczęściej w takim towarzystwie, z którym się no, przebywa krócej, dłużej. Za moich czasów międzynarodowym, tak, także ta wigilia musi łączyć, a nie dzielić.
Międzynarodowym, z różnych kultur.
Jest to z drugiej strony bardzo fajny też okres, bo pracuje się zawsze ciężko, a to jest dzień, czy załóżmy dwa dni na przygotowanie, które są taką radością pracy wspólnej. No i jest kwestia wtedy łączności z rodziną, zawsze się włącza nostalgia, sentyment. No, dzisiaj jest bardzo dobrze, bo jest tak, jest sieć praktycznie dostępna wszędzie, można się czy na wideo spotkać, czy na dźwię-, na fonii.
Dzisiaj jest łatwiej chyba. To życzymy w takim razie za naszym pośrednictwem wszystkiego najlepszego, bezpiecznej pracy, bezpiecznych powrotów do, do rodzin, do domu wszystkim marynarzom na morzach, którzy spędzać będą ten czas świąteczny właśnie z dala od rodzin.
Tak, spokojnych, spokojnych, wesołych świąt, szczególnie dla marynarzy i szczególnie dla rodzin marynarskich.
Bardzo dziękuję. Kapitan żeglugi wielkiej, doktor habilitowany inżynier Wojciech Ślączka, poli-, rektor Politechniki Morskiej w Szczecinie był gościem naszej rozmowy. Bardzo dziękuję. Wesołych świąt dla wszystkich na morzach i oceanach. Piotr Tolko, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.